Miała mama dzieci czwórkę, synów trzech i jedną córkę. Właśnie z łóżka wstała córka i wrzasnęła.
Jest nas czwórka, cztery głowy i co z tego, kiedy pamięć do niczego. Kalendarze cztery mamy, a w nich co?
W nich święto mamy! Święto mamy, święto mamy, ale co my mamie damy?
Zawołała cała czwórka.
Tu potrzebna jest laurka, tylko jedna, lepiej cztery. Bierzmy kredki i papiery.
Tańczą kredki i bibułki, zeskakują farby z półki. Pędzle tańczą jak szalone, kolorowo z każdej strony.
Już gotowe są laurki, te od synów,
te od córek.
Ta serduszka, tamte kwiatki, pełne życzeń na Dzień Matki.
W rzędzie, kto życzenia składać będzie?
Wszyscy razem, wszyscy naraz.
Jaki z tej historii wniosek, taki, a nie inny?
Że do kalendarza dzieci zaglądać powinny, bo kalendarz nie ma kłopotów z pamięcią i o święcie mamy przypomniał nam z chęcią. Ty na trudne pytania odpowiedzi znasz. Wikipedia wymięka, ale ciężko mi przyznać, że znów rację masz. Ty się budzisz przede mną, bo nie kładziesz spać. Może oddam ci trochę mego czasu wolnego. Wyśpisz się choć raz. Dzisiaj to ja zrobię ci herbatę, a jeśli chcesz, to powiem bajkę. Mamo, ja ciebie bardzo, co dzień tak samo, nie tylko 2305, 2305, mamo, dziękuję za to, że ty za darmo tak bardzo kochasz mnie. Ja ciebie też. Szczerze mówiąc, to nie wiem, co ci mogę dać, skoro ty pozwoliłaś mi przez tyle miesięcy tuż pod sercem spać. Kiedyś jak będę duży i zamieszkam sam, obiecuję wysyłać ci pocztówki i dzwonić nawet z USA. Dzisiaj to ja zrobię ci śniadanie, a jeśli chcesz, wezmę cię na spacer. Mamo, ja ciebie To co dzień tak samo, kiedy tylko 2605, 2605. Mamo, dziękuję za to, że ty za darmo tak bardzo kochasz mnie. Ja ciebie też. Mamo, ja ciebie bardzo, o, o, kocham, lubię i szanuję, chcę i dbam i nie żartuję. Mamo, ja ciebie bardzo, o, o, kocham, lubię i szanuję, chcę i dbam i nie żartuję. Kocham cię, mamo!